Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Adi i witam was w kolejnym nietypowym odcinku na moim kanale. W tym odcinku nagram dla was test Tigera Hyper Flash. Także jeżeli jesteście nowymi widzami na moim kanale, to bardzo bym chciał, żebyście zasubskrybowali, dali łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym nietypowym odcinku, nagram dla was test Tigera Hyper Flash. Także zapraszam was do oglądania. Więc Tiger Hyper Flash prezentuje się właśnie tak, tak jak tu widzicie na załączonym zdjęciu. Tak się prezentuje w rzeczywistości. Proszę bardzo, tak on się prezentuje. Jak to bywa w moich testach, najpierw zapach, a potem smak. Także zaraz ja go otworzę i zaraz się widzimy ponownie. Więc już jestem z powrotem. Tiger został przeze mnie już otworzony, tak jak możecie już troszkę zobaczyć. No i najpierw smak. Zobaczymy, jak on smakuje, to znaczy nie jak smakuje, a jak, jaki ma zapach. O, no. Taki trochę cytrusowy. O smaku cytrusa. Czuć taki, taką, cy, taką cytrynkę. Z zapachu teraz smak. W smaku smakuje trochę jak taka lemoniadka połączona z cytrynką. Także dajcie mi chwilę, ja go wypiję i zaraz się zobaczymy ponownie. Już ja jestem z powrotem, więc Tiger Hyper Flash został przeze mnie wypity. No i teraz przejdźmy sobie do podsumowania. Więc tego Tigera oceniam takie dziewięć na dziesięć, ponieważ nie miał takiego dobrego, dobrego smaku. I właśnie mu daję ocenę dziewięć, dziewięć na dziesięć. No i co? Więc w tym odcinku byłoby na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego odcinka na moim kanale. Na razie.